Księga Daniela, rozdział piąty. Król Belszazar urządził wielką ucztę dla tysiąca swoich dostojników. W ich towarzystwie pił wino. A gdy Belszazar był już pod działaniem wina, rozkazał przynieść złote i srebrne naczynia, które jego ojciec Nebukadnesar sprowadził ze świątyni w Jerozolimie, tak by z nich pił król i jego dostojnicy, jego żony i nałożnice. Przyniesiono więc złote naczynia, które swego czasu zabrano ze świątyni, z domu Bożego w Jerozolimie i pili z nich król, jego dostojnicy, królewskie żony i nałożnice. Pili wino i wysławiali bogów ze złota, srebra, miedzi, żelaza, drewna i kamienia. Nagle ukazały im się palce ludzkiej ręki. Pisały na tynku naprzeciw świecznika na ścianie Pałacu Królewskiego. Król zauważył wierzch piszącej ręki. Zbladł, przyszły mu do głowy najstraszniejsze myśli. Biodra mu zwiotczały, a kolana zaczęły drżeć. Sprowadzić tu czarowników, mędrców chaldejskich i jasnowidzów, zawołał przerażony. A kiedy już przyszli, obiecał, że ktokolwiek przeczyta to pismo i poda jego wykład, zostanie odziany w purpurę i włoży mu złoty łańcuch na szyję i będzie rządził jako trzeci w królestwie. Wszyscy mędrcy królewscy zbliżyli się zatem, ale pisma odczytać nie mogli. Nie mogli też królowi wyjaśnić jego znaczenia. Wtedy król Belszazar tym bardziej się przestraszył, twarz mu posiniała, a jego dostojnicy stali w zakłopotaniu. Z powodu okrzyków króla i jego dostojników do sali biesiadnej weszła królowa matka. Królu, żyj na wieki, zaczęła pozdrowieniem. Niech cię nie trwożą twe myśli, niech bladość ustąpi z twarzy. Jest w tym królestwie człowiek, w którym jest duch świętych bogów. Za czasów twojego ojca u niego szukano oświecenia, zrozumienia i boskiej mądrości. Twój ojciec, król Nebukadnecar, ustanowił go przełożonym nad wróżbitami, czarownikami, mędrcami chaldejskimi i jasnowidzami. Tak, twój ojciec, królu, dlatego że w nim był zawsze nadzwyczajny duch, wiedza i umiejętności wykładania snów, odgadywania zagadek i rozwiązywania przeróżnych zawiłości. Chodzi o Daniela, któremu król nadał imię Belteszasar. Niech teraz go przywołają i niech wyjaśni ten napis. Gdy Daniel stanął przed królem, ten odezwał się do niego w te słowa.
Czy to ty jesteś tym Danielem, jednym z wygnańców judzkich, których mój ojciec, król, przyprowadził tu z Judy? Otóż słyszałem o tobie, że jest w tobie duch bogów i że można u ciebie znaleźć oświecenie, zrozumienie i nadzwyczajną mądrość. Zanim przyszedłeś, sprowadzono już do mnie mędrców i czarowników, aby mi odczytali to pismo i zapoznali mnie z jego znaczeniem, ale oni nie poradzili sobie. Ja jednak słyszałem o tobie, że umiesz wyjaśniać sprawy i rozwiązywać trudności. Teraz więc, jeśli umiesz odczytać to pismo i zaznajomić mnie z jego znaczeniem, będziesz odziany w purpurę, złoty łańcuch włożą ci na szyję i będziesz jako trzeci panował w tym królestwie. Wtedy odezwał się Daniel i powiedział królowi: Zachowaj swoje dary przy sobie, a nagrody przekaż komu innemu. Ja natomiast odczytam królowi ten napis i podam jego znaczenie. Posłuchaj, królu. Bóg Najwyższy dał królestwo i wielkość, cześć i majestat twojemu ojcu, Nebukadnecarowi. Przed wielkością, której mu udzielił, drżały wszystkie ludy, narody i języki, ponieważ kogo chciał, tego zabijał, a kogo chciał, zostawiał przy życiu. Kogo chciał, wywyższył, a kogo chciał, poniżył. Lecz gdy jego serce wzbiło się w pychę, a w duchu stał się zbyt pewny siebie, został usunięty z królewskiego tronu i odebrano mu cześć. Wypędzono go spośród ludzi, jego serce stało się niczym zwierzęce, zamieszkał wśród dzikich osłów, karmiono go trawą jak bydło, a jego ciało zraszała tylko rosa z nieba. W końcu przekonał się, że Bóg Najwyższy ma władzę nad królestwem ludzkim i ustanawia nad nim kogo chce. A ty, jego synu, Belszazarze, nie uniżyłeś swojego serca, pomimo że o tym wszystkim wiedziałeś. Przeciwnie, podniosłeś się przeciwko Panu Niebios, bo rozkazałeś, by ci przyniesiono naczynia z jego świątyni, a ty i twoi dostojnicy, twoje żony i nałożnice piliście z nich wino. Co więcej, wysławiałeś przy tym bogów ze srebra i złota, z miedzi i z żelaza, z drewna i kamienia. Nie widzą oni, ani nie słyszą, ani niczego nie wiedzą. Natomiast Boga, w którego ręku jest twoje tchnienie oraz wszystkie twoje ścieżki, nie uwielbiłeś. Dlatego On posłał tę dłoń, aby wypisany został ten napis. Brzmi on tak: Mene, mene, tekel, uparisin. A taki jest jego wykład. Mene. Bóg zliczył dni twojego panowania i postanowił położyć mu kres. Tekel. Zostałeś zważony na wadze i okazało się, że jesteś zbyt lekki. I Peres. Twoje królestwo zostało podzielone i oddane Medom i Persom.
Wtedy Belszazar rozkazał odziać Daniela w purpurę i włożyć mu na szyję złoty łańcuch. Następnie ogłoszono, że jako trzeci będzie rządził w królestwie. Tej samej jednak nocy Belszazar, król chaldejski, został zabity. Rozdział szósty. A Dariusz Med objął panowanie mając sześćdziesiąt dwa lata. Postanowił on powierzyć rządy nad królestwem stu dwudziestu satrapom, którzy mieli być rozmieszczeni po całym obszarze podlegającym jego władzy. Nad nimi z kolei ustanowił trzech ministrów, z których jednym był Daniel. Satrapowie mieli rozliczać się przed ministrami spełnionych obowiązków, tak aby król był chroniony przed jakąkolwiek szkodą. Wkrótce okazało się, że Daniel wyróżniał się na tle pozostałych ministrów i satrapów, ponieważ był w nim nadzwyczajny duch. Król zamierzał nawet powierzyć mu rządy nad całym królestwem. To sprawiło, że ministrowie i satrapowie szukali w sprawach służbowych powodu do skargi przeciw Danielowi. Nie mogli jednak znaleźć niczego, co zasługiwałoby na naganę. Daniel okazał się człowiekiem godnym zaufania, także nie dało się u niego stwierdzić żadnego zaniedbania ani oznak korupcji. Przeciwnicy Daniela doszli więc do wniosku: nie znajdziemy u niego powodu do skargi, chyba że wpadniemy na coś, co łączy się z prawem jego Boga. Ministrowie i satrapowie po wspólnym uzgodnieniu przybyli zatem do króla z takim oto pomysłem. Królu Dariuszu, żyj na wieki. Uzgodniliśmy wspólnie, ministrowie królestwa, namiestnicy, satrapowie, doradcy i zarządcy, że warto by wydać zarządzenie królewskie i pisemny nakaz stanowiący, że każdy, kto w ciągu trzydziestu dni zaniesie jakąkolwiek prośbę do jakiegokolwiek boga lub człowieka oprócz ciebie, królu, zostanie wrzucony do lwiej jamy. Wydaj więc taki nakaz, królu, i podpisz stosowne pismo, by zgodnie z zasadą nienaruszalności prawa Medów i Persów twoje postanowienie nie mogło zostać cofnięte. I król podpisał pismo z takim właśnie nakazem. Daniel, gdy dowiedział się, że taki nakaz wszedł w życie, udał się do swojego domu. W górnej komnacie miał okno otwarte w stronę Jerozolimy. Tam trzy razy dziennie zginął przed Bogiem kolana, modlił się i uwielbiał go. I tym razem zrobił to samo, co zwykł robić zawsze. Wtedy wpadli przeciwnicy. Zastali Daniela na modlitwie, na szukaniu łaski u Boga. Ruszyli zatem do króla i powołali się na jego rozkaz. Czy nie podpisałeś nakazu stanowiącego, że każdy, kto w ciągu trzydziestu dni zaniesie jakąkolwiek prośbę do jakiegokolwiek boga lub człowieka oprócz ciebie, królu, zostanie wrzucony do lwiej jamy?
Owszem, podpisałem, odpowiedział król, i to zgodnie z zasadą nienaruszalności prawa Medów i Persów. Otóż Daniel, donieśli, jeden z wygnańców judzkich, lekceważy ciebie, królu, twój rozkaz i podpisany przez ciebie nakaz. Trzy razy dziennie zanosi swoje prośby do Boga. Donos ten nie spodobał się królowi. Zaczął się zastanawiać, jak Daniela ochronić. Aż do zachodu słońca robił wszystko, żeby go uratować. Jego przeciwnicy jednak zgodnym tłumem naciskali na króla. Trzeba pamiętać, królu, przypominali, że zgodnie z prawem Medów i Persów żaden nakaz lub przepis, który król ustanawia, nie może zostać cofnięty. W końcu król polecił sprowadzić Daniela i wrzucono go do lwiej jamy. Ale na rozstanie król powiedział do niego: Twój Bóg, któremu tak wiernie służysz, wyratuje cię. Potem przyniesiono kamień, położono go na otworze jamy. Król opieczętował go swoim sygnetem, dostojnicy swoimi. Sprawa Daniela miała już nie ulec zmianie. Gdy było po wszystkim, król poszedł do swojego pałacu. Noc spędził na poście. Nie sprowadzano mu tancerek, sen go nie odbiegł. Ledwie zaczęło świtać, bardzo wcześnie rano, król pełen niepokoju śpiesznie ruszył w kierunku lwiej jamy. Kiedy przybył na miejsce do Daniela, zawołał smutnym głosem: Danielu, sługo Boga żywego, czy twój Bóg, któremu tak wiernie służysz, zdołał cię ocalić od lwów? A Daniel przemówił do króla: Królu, żyj na wieki. Mój Bóg posłał swojego anioła i zamknął paszczę lwów. Nie wyrządziły mi one żadnej szkody. On uznał, że jestem niewinny. Również wobec ciebie, królu, nie popełniłem żadnego przestępstwa. Król odetchnął z ulgą. Rozkazał wyciągnąć Daniela z lwiej jamy, a gdy go wyciągnięto, okazało się, że jest nietknięty. Stało się tak dlatego, że ufał swojemu Bogu. Król natomiast rozkazał sprowadzić tych, którzy tak złośliwie oskarżali Daniela. Wrzucono ich do lwiej jamy, ich samych, ich dzieci i żony. Zanim dosięgnęli dna jamy, lwy rzuciły się na nich i pokruszyły im kości. Następnie król Dariusz napisał list do wszystkich ludów, narodów i języków zamieszkujących całą ziemię. Pokój niech wam się pomnaża. Ustanowiłem przepis, zgodnie z którym na całym obszarze mojego królestwa należy okazywać cześć i szacunek Bogu Daniela. On jest Bogiem żywym i On trwa na wieki. Jego królestwo jest niezniszczalne. Jego władza będzie trwać na wieki. On wybawia i ratuje. Czyni znaki i cuda w niebie i na ziemi. On jest też tym, który Daniela wyratował z mocy lwów. Potem Danielowi wiodło się dobrze za panowania Dariusza i za panowania Cyrusa Persa.